Pomysłem inwestorów.
Ale na ekranie
Cieszę się, że w okresie Wielkiego Postu i w okresie paschalnym wielu, wielu ludzi, jak ufam, będzie mogło przeżyć tę tajemnicę z pomocą tego misterium, które dzisiaj zostanie otwarte, rozpoczęte.
Już obecne pokolenia potrzebują i innego języka, i innego obrazu, i innego sposobu, żeby do nich dotrzeć z tak ważną nowiną.
I my jesteśmy pokoleniem, które opowiada tę historię w zupełnie nowy sposób. To, co oferujemy, to formuła wystawy multimedialnej, ale jest to de facto czymś więcej. Jest formatem na styku filmu, teatru, wystawy i przeżycia duchowego. Stosujemy szereg różnych zabiegów, łącząc ze sobą bardzo różne techniki. Poprosiliśmy pana Piotra Fronczewskiego, aby był narratorem tej wystawy i on swoim głosem i swoją interpretacją zanurza zwiedzających w opowieść i przeprowadza ich z roku 2019 do roku 1933.
To jest niesamowity plus tej wystawy, że właśnie pewnych rzeczy, które tutaj zobaczymy na tej wystawie, nie możemy zobaczyć na żywo w Jerozolimie.
Zabierzcie rodziny, zabierzcie swoich przyjaciół, znajomych i przybądźcie na tą wystawę, ponieważ jest warto.